Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem Browar Grodzisk i Modern Grodziskie. trzy przecinek jeden procent alkoholu, ekstrakt siedem przecinek siedem procent, goryczka cztery na dziesięć. Ok. Czy styl, za którym stoi siedemset lat tradycji, może być modern? W browarze Grodzisk ciągle szukamy piwnych wyzwań, dlatego mm, mówimy tak. Modern Grodziskie to współczesna interpretacja grodzisza, którą uwarzyliśmy z nowofalowymi, cytrusowymi odmianami chmielu pochodzącymi z polskich upraw eksperymentalnych. Łączymy tradycję i zdobycze piwnej rewolucji. Okay. Piwo jasne, górnej fermentacji, pasteryzowane. Mętność i osad są naturalną cechą produktu. Składniki: woda z Grodziska Wielkopolskiego, słód pszeniczny, chmiel polskiej odmiany nowofalowe oraz chmiel odmian goryczkowych. Drożdże grodziskie. Aha. Aha. Aha, jest kod Q R. E, I więcej informacji oraz listę chmieli użytych w każdej partii znajdziesz pod tym kodem. Trzeba wejść na stronę. E, data. Data, jaka jest data? trzydziesty zero ósmy dwudziesty piąty. Ja postaram się to znaleźć i oczywiście w opisie będzie. No i przejdźmy do piwa. Kapsel Browar Grodzisk na białym tle. No i mamy piwo. E, bardzo jasne, bardzo jasne. Zamglone. Co ciekawe, e, o ile pamiętam, to tradycyjny Grodzisk był e, klarowny, ale bardzo dawno piłem. E, bardzo nasycony oczywiście. E, piana niesamowita. Zobaczycie na <clears throat> nalewaniu. E, biała, kremowa, dosyć gęsta. Jest ok. Uuu, <clears throat> naprawdę bardzo fajny e, chmielowy aromat. E, cytrusowy, e, zestowy. Z tym, że bym powiedział, że jest więcej cytryny i limonki e, niż wszystkiego innego, ale bardzo taki orzeźwiający, przyjemny.
Szukam y, tej <coughs> dymnych aromatów, ale tak ciężko znaleźć. Może tak na granicy percepcji. No ja to bym chciał takie bardzo, bardzo, bardzo dymione, no ale no okej. Zobaczymy jak w smaku. Wasze zdrowie. Wysokie nasycenie, <laughs> ale nie takie szampańskie, jak w tradycyjnym grodziszu. Przyjemne. Bardzo cytrusowe też. Fajnie się to pije. No oczywiście leciutkie. No, <clears throat> takie ocierające się prawie o wodnistość. Jest trochę tej goryczki. No to taka ziołowa trochę. I znowu ciężko znaleźć jest e, tych nut mm, wędzonych. Nie wiem, może to jest taki bardziej popularny grodzis, grodzisz, wiecie. Mm. Dla młodzieży. Bardzo mm, lekkie, sesyjne piwo, odświeżające, cytrusowe, prawda? Mm. I nie bardzo um, wędzone, żeby nie odstraszyć e, potencjalnych klientów, <laughs> tak? E, tak, takie młodzieżowe, młodzieżowe grodziskie. Mogłoby być bardziej e, wędzone. Byłoby chyba jeszcze ciekawsze. Ale na gorące lato bardzo fajne piwo. Mm? Dobrze się pije. Fajne takie zestowe, cytrusowe. Bardziej limonkowe, cytrynowe niż inne e, cytrusy. Ale z goryczką. Jest ok. E, mnie się podoba i mam nadzieję, że recenzja Wam się też podobała, także dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco. No przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. No przynajmniej mam taką nadzieję. Przekażcie te, ten film swoim znajomym. No i jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie e, wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie tego filmu. Wasze zdrowie.